Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak zablokować otwieranie DevToolsów, czyli jeżeli sobie klikniemy F dwanaście, tak jak normalnie otwieracie DevToolsy, to nie będziemy mogli w ogóle uruchomić dalszego kontentu strony. Po prostu tutaj to, co będziemy mieli, tu będzie nam to blokowało otwieranie, czyli jak będę tutaj dalej klikał, no to nie możemy po prostu nic sprawdzić w tych DevToolsach. Dodatkowo zablokujemy sobie, nawet jeżeli mamy zamknięte te DevToolsy, klikanie prawym przyciskiem myszy na content strony, żeby zablokować funkcję zbadaj element. Zrobimy sobie tutaj to w tym globalnym skrypcie, będzie nam potrzebny do tego indeks oczywiście i pierwszy sposób to będzie po prostu na zablokowanie prawego kliknięcia myszy, czyli on context menu równa się function i tutaj po prostu return false. Dzięki czemu już zablokujemy sobie kliknięcia. Klikam prawym przyciskiem w tym momencie i nie mogę po prostu wykonać tego kliknięcia. Jeżeli bym to zakomentował, no to już mogę sobie wykonać inspekcję, a jeżeli robię false, to no to nie działa po prostu. Kolejna metoda będzie do samego blokowania DevToolsów, czyli pauzowania debuggera. Jest to bardzo popularna funkcja i wiele stron korzysta z niej. A więc robimy tutaj pustą funkcję i w tej funkcji będzie kolejna funkcja. Możemy sobie to nazwać dowolnie DevTool jeden na przykład. Zróbmy tutaj try catch, exception, set timeout. Tutaj będziemy sobie wykonywać właśnie tą funkcję, czyli DevTool jeden sto milisekund. W tym miejscu kolejna funkcja function DevTool dwa na przykład. Tutaj przyjmiemy sobie jakiś iterator, iterator. Następnie jeżeli i plus i iterator na iterator length nie równa się jeden lub iterator procent dwadzieścia, procent dwadzieścia, nasze modulo, to else debugger po prostu, DevTool dwa plus plus iterator. Tu na końcu musimy sobie zrobić jeszcze nawiasy w taki sposób i tutaj również takie same nawiasy oraz też w tym miejscu takie same nawiasy, możemy tu wpisać zero. Jeszcze tutaj dodajmy sobie średnik, żeby nic się nie bugowało i dzięki takiemu rozwiązaniu, jak sobie otworzymy naszą stronę, to nie możemy klikać prawym przyciskiem, a jak otworzymy DevToolsy w F dwanaście, to dostaniemy informację pause in debugger i nie możemy tutaj sprawdzać networków, różnych innych rzeczy, które się ładują. Jeżeli macie jakiś problem, błąd z tym kodem, zapraszam na Discorda, tam jest specjalny kanał do pomocy w kodach. Jeżeli chcecie sobie wziąć source code, to na Discordzie jest instrukcja, jak sobie wziąć source code, a jeżeli macie do mnie sprawę prywatną, to zapraszam na maila, którego macie w opisie. A więc to tyle i cześć!